Wybór odpowiedniego czajnika elektrycznego to decyzja, która może wpłynąć na jakość parzenia ulubionych napojów. Zły czajnik może sprawić, że kawa czy herbata stracą swój pełny smak, dlatego warto dobrze przemyśleć zakup. Na rynku dostępnych jest wiele modeli różniących się funkcjami, pojemnością, materiałami wykonania oraz dodatkowymi zabezpieczeniami. Po przeanalizowaniu setek opinii użytkowników oraz przetestowaniu wielu modeli, przedstawiamy ranking najlepszych czajników elektrycznych, które wyróżniają się jakością i funkcjonalnością. Zajrzyj także do opisu poniżej, gdzie znajdziesz linki do najniższych cen, które mogą pomóc Ci w podjęciu najlepszej decyzji. Miejsce piąte. DeLonghi Icona Vintage KBOV. Model łączy w sobie elegancki retro design z nowoczesnymi funkcjami. Jego moc wynosi 2000 W, co pozwala na szybkie zagotowanie wody. Pojemność 1,5 litra wystarcza na przygotowanie kilku filiżanek herbaty w jednym podejściu. Dodatkowo filtr antyosadowy chroni wodę przed kamieniem, co wpływa na lepszy smak napojów. Obrotowa podstawa czajnika ułatwia jego użytkowanie zarówno osobom praworęcznym, jak i leworęcznym. Zabezpieczenia przed przegrzaniem i włączeniem bez wody zwiększają bezpieczeństwo. Dzięki klasycznemu wzornictwu czajnik doskonale pasuje do stylowych kuchni. Miejsce czwarte. Raven EC. Czajnik wyróżnia się możliwością regulacji temperatury, co daje pełną kontrolę nad procesem parzenia. Moc wynosi 1800 W, co wystarcza do szybkiego zagotowania wody. Pojemność 1,5 litra jest idealna do codziennego użytku. Dzięki pięciu ustawieniom temperatury 40, 60, 85, 90 i 100 stopni można precyzyjnie dopasować temperaturę do rodzaju napoju. Podwójne ścianki obudowy zapobiegają nagrzewaniu się zewnętrznej części, a duży wyświetlacz LED informuje o bieżącej temperaturze wody. Funkcja podtrzymywania temperatury przez 2 godziny sprawia, że napój pozostaje gorący na dłużej. Miejsce trzecie. Philips Daily Collection HD. Ten czajnik o klasycznym wyglądzie wykonany ze stali nierdzewnej zapewnia trwałość i łatwość w czyszczeniu. Jego moc to 2200 W, dzięki czemu woda szybko się gotuje. Pojemność 1,5 litra sprawia, że można przygotować kilka napojów jednocześnie. Wyposażony w filtr antyosadowy zapobiega przedostawaniu się kamienia do wody, co pozytywnie wpływa na smak napojów. Dodatkowo posiada funkcję zabezpieczenia przed włączeniem bez wody oraz przed wygotowaniem. Antypoślizgowa podstawa zapewnia stabilność urządzenia, a prostota sprawia, że jest to niezawodne urządzenie dla osób poszukujących klasyki. Miejsce drugie. Bosch Styline TWK. Model klasy premium oferuje wiele funkcji, które zadowolą nawet najbardziej wymagających użytkowników. Moc wynosząca 2400 W pozwala na bardzo szybkie zagotowanie wody, a pojemność 1,5 litra jest idealna dla osób, które potrzebują szybko przygotować większą ilość napojów. Czajnik ma 4 ustawienia temperatury: 70, 80, 90 i 100 stopni, co pozwala na idealne dopasowanie temperatury do różnych napojów. Funkcja podtrzymywania ciepła przez 30 minut sprawia, że woda nie stygnie od razu po zagotowaniu. Podwójne ścianki zapobiegają nagrzewaniu się zewnętrznej części obudowy, a filtr antyosadowy dba o jakość wody. Zabezpieczenia przed przegrzaniem, wygotowaniem i włączeniem bez wody zapewniają pełne bezpieczeństwo użytkowania. Miejsce pierwsze. Tefal Glass Kettle KI Model łączy nowoczesny design z funkcjonalnością. Wykonany z odpornego na wysokie temperatury szkła umożliwia kontrolowanie ilości wody w dzbanku. Moc wynosi 2200 W, co pozwala na szybkie zagotowanie wody. Pojemność 1,5 litra sprawia, że można przygotować kilka filiżanek herbaty lub kawy w jednym podejściu. Podświetlenie LED włącza się podczas gotowania, co jest nie tylko efektowne, ale także ułatwia kontrolowanie procesu. Czajnik automatycznie wyłącza się po zagotowaniu wody, co zwiększa bezpieczeństwo. Obrotowa podstawa ułatwia użytkowanie, a filtr antyosadowy skutecznie usuwa kamień z wody. Płaska grzałka ułatwia czyszczenie wnętrza czajnika. Każdy z przedstawionych modeli ma swoje zalety. Niektóre oferują regulację temperatury, inne wyjątkowy design lub funkcje, które ułatwiają codzienne użytkowanie. Wybór odpowiedniego czajnika zależy od indywidualnych preferencji oraz wymagań użytkownika. Który z tych modeli najbardziej Ci odpowiada? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeśli szukasz więcej rankingów i recenzji, subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco.